To najlepsza witamina na poprawę krążenia krwi w nogach i stopach. Wiedziałeś o tym? A jeśli powiem ci, że istnieje witamina, o którą twoje naczynia krwionośne dosłownie błagają, a dziewięć na dziesięć osób z żylakami używa jej całkowicie niewłaściwie, to czy dalej będziesz słuchał? Ponieważ to, co ujawnię w ciągu najbliższych minut, może całkowicie zmienić twoje podejście do żylaków. Słuchaj, wiem, że już próbowałeś wszystkiego, kremów, maści, drogich zabiegów, ale pozwól, że zadam ci jedno pytanie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twoje żyły stają się słabe i się rozszerzają? Dlaczego niektórzy ludzie mają żylaki, a inni nie, nawet jeśli mają taką samą genetykę? Odpowiedź tkwi w budowie twoich żył. W dużej mierze są zbudowane z białka o nazwie kolagen, które nadaje naczyniom wytrzymałość i elastyczność. Tu jednak pojawia się przemilczany problem. Twoje ciało potrzebuje konkretnego składnika odżywczego, aby wytwarzać wysokiej jakości kolagen. A kiedy tego składnika brakuje, wtedy zaczynają się problemy. Mówię o witaminie C. Nie jest tylko ważna, ona jest dosłownie niezbędna dla zdrowia twoich żył. Bez niej to jak próba zbudowania domu bez cementu. Ale problemem nie jest tylko jej brak. Większość ludzi albo przyjmuje jej za mało, żeby miała realny efekt, albo bierze niebezpieczne dawki, nie zdając sobie z tego sprawy. I co ważniejsze, działa dziesięć razy lepiej, gdy jest połączona z konkretnymi strategiami, które dziś ci pokażę. Więc w ciągu najbliższych minut dowiesz się, jak prawidłowo stosować witaminę C oraz poznasz cztery naukowe strategie, które wzmacniają jej działanie. Jedna z nich ma tak silne dowody, że jest uznawana za złoty standard przez chirurgów naczyniowych na całym świecie. Teraz wyjaśnię ci coś, co może cię zaskoczyć. Twoje żyły, tętnice i naczynia włosowate są w dużej mierze zbudowane z kolagenu, białka, które nadaje ścianom naczyń wytrzymałość, elastyczność i siłę. A zgadnij, kto jest absolutnie niezbędny, żeby twój organizm mógł produkować wysokiej jakości kolagen. Dokładnie, witamina C. Bez odpowiedniej ilości witaminy C twoje żyły stają się kruche, ściany tracą elastyczność, łatwo się rozszerzają, pojawiają się żylaki, a w poważniejszych przypadkach nawet ryzyko zakrzepów krwi.
To jak budowanie mostu bez odpowiednich materiałów.
Może nawet utrzymać się przez jakiś czas, ale z biegiem dni pojawiają się pęknięcia i zawalenie się jest tylko kwestią czasu. Ale witamina C na tym się nie kończy. Jest jednym z najsilniejszych przeciwutleniaczy występujących w naturze. Zwalcza wolne rodniki, które uszkadzają naczynia krwionośne, zmniejsza stany zapalne, chroni śródbłonek, czyli wewnętrzną wyściółkę żył i w imponujący sposób poprawia krążenie. Wzmacnia także produkcję tlenku azotu, substancji, która rozszerza naczynia krwionośne, poprawia przepływ krwi i obniża ciśnienie w żyłach, łagodząc uczucie ciężkości, dyskomfort i zmęczenie nóg. Teraz tutaj jest to, w czym większość ludzi się myli, jeśli chodzi o dawkowanie witaminy C. Zalecana dzienna ilość tylko po to, żeby nie zachorować, to siedemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu miligramów dla dorosłych, ale dla efektu terapeutycznego, zwłaszcza dla zdrowia naczyń krwionośnych, nauka pokazuje, że większe dawki mogą być korzystne. Najlepiej porozmawiać ze specjalistą o dawkach od trzystu do tysiąca miligramów dziennie, najlepiej podzielonych na dwie lub trzy porcje, ponieważ witamina C jest szybko wchłaniana i równie szybko wydalana. Może być w proszku rozpuszczona w wodzie, co zapewnia doskonałe wchłanianie. Może być w formie kapsułek, najlepiej wybierać wersję z kwasem askorbinowym lub, jeszcze lepiej, witaminę C liposomalną, która ma znacznie większą biodostępność. Dodatkowo włącz do swojej diety naturalne źródła takie jak owoce cytrusowe, kiwi, truskawki, czerwona papryka i brokuły, które są prawdziwymi naturalnymi bombami witaminy C. Wiem, że możesz się zastanawiać, czy są jakieś przeciwwskazania? Ogólnie rzecz biorąc, witamina C jest niezwykle bezpieczna, ale osoby ze skłonnością do tworzenia kamieni nerkowych powinny skonsultować się ze specjalistą przed stosowaniem wysokich dawek. Ważny szczegół, o którym wielu zapomina: witamina C nie działa samodzielnie. Działa ona w połączeniu z bioflawonoidami obecnymi w owocach cytrusowych i warzywach. Kiedy spożywasz witaminę C razem z tymi substancjami, korzyści dla naczyń krwionośnych są znacznie większe. Teraz podzielę się z Tobą czterema naukowymi strategiami, które mogą odmienić Twoje krążenie, gdy zostaną połączone z witaminą C. Pierwsza strategia ma najsilniejsze dowody naukowe spośród wszystkich metod leczenia żylaków.
One.
Pończochy uciskowe są jedyną terapią z dowodami naukowymi klasy jeden A w leczeniu żylaków. Działają poprzez wywieranie stopniowanego ucisku na nogi z najsilniejszym uciskiem w okolicy kostki, który stopniowo zmniejsza się w kierunku uda. To pomaga pompować krew z powrotem do serca, przeciwdziałając sile grawitacji. Do lekkiej kompresji od piętnastu do dwudziestu milimetrów słupa rtęci używamy do profilaktyki i na zmęczone nogi. Średnia kompresja od dwudziestu do trzydziestu milimetrów słupa rtęci jest zalecana w większości przypadków żylaków. Wysoka kompresja od trzydziestu do czterdziestu milimetrów słupa rtęci jest przeznaczona do ciężkich przypadków i wymaga recepty lekarskiej. Należy używać w ciągu dnia i zdejmować na noc. Drugą strategią są specjalne ćwiczenia, które naprawdę działają. Trzydziestominutowy codzienny spacer wzmacnia mięśnie łydek, które działają jak naturalna pompa żylna. Jazda na rowerze jest doskonała, ponieważ ma niski wpływ na stawy i pobudza krążenie. Pływanie i gimnastyka wodna są idealne, ponieważ ciśnienie wody w połączeniu z ćwiczeniami daje podwójną korzyść. Proste ćwiczenie, które możesz wykonać wszędzie. Stań na palcach i powoli opuść się w dół. Powtórz dziesięć razy trzy razy dziennie. Trzecia strategia może cię zaskoczyć, ponieważ nie jest dobrze znana poza środowiskiem medycznym. Diosmina i hesperydyna. Ta kombinacja jest uznawana za naturalny złoty standard w leczeniu żylaków. Diosmina czterysta pięćdziesiąt miligramów plus hesperydyna pięćdziesiąt miligramów poprawia elastyczność żył, zmniejsza przepuszczalność naczyń włosowatych i redukuje obrzęk. To jest skuteczniejsze niż większość naturalnych środków i ma solidne naukowe podstawy. Zwykła dawka to jedna tabletka dwa razy dziennie, ale zawsze skonsultuj się z pracownikiem służby zdrowia. Czwartą strategią są kwasy omega trzy dla zdrowia naczyń krwionośnych. Omega trzy ma udowodnione działanie przeciwzapalne, które zmniejsza przewlekły stan zapalny w żyłach, poprawia płynność krwi i wspiera ogólne zdrowie naczyń krwionośnych. Dawka to od jednego do dwóch gramów kwas eikozapentaenowy plus kwas dokozaheksaenowy dziennie. Możesz to uzyskać z tłustych ryb, takich jak łosoś i sardynki, albo z wysokiej jakości suplementów.
Teraz pozwól, że podzielę się starożytnym przepisem, który choć ma ograniczone dowody naukowe, jest bezpieczny i był używany od wieków. To pochodzi z medycyny ajurwedyjskiej i łączy kurkumę, imbir oraz czarny pieprz, aby wspierać krążenie. Będziesz potrzebować jednej łyżeczki kurkumy w proszku, jednej łyżeczki świeżo startego imbiru, szczypty czarnego pieprzu, który jest niezbędny do aktywacji związków kurkumy, soku z połowy cytryny, jednej łyżki miodu oraz dwustu mililitrów ciepłej wody, nigdy wrzącej, aby zachować aktywne związki. Do filiżanki wlej ciepłą wodę. Dodaj kurkumę, imbir, czarny pieprz, sok z cytryny i miód. Dokładnie wymieszaj, aż wszystko całkowicie się rozpuści. Pij tę mieszankę raz dziennie, najlepiej rano na czczo lub na początku wieczoru. Stosuj nieprzerwanie przez co najmniej trzydzieści dni, aby zacząć odczuwać efekty. Dlaczego ta kombinacja może być przydatna? Kurkuma to silny środek przeciwzapalny, który wzmacnia ściany naczyń krwionośnych i pobudza krążenie. Imbir poprawia przepływ krwi i zmniejsza lepkość krwi. Czarny pieprz zwiększa wchłanianie kurkumy nawet o dwa tysiące procent. Cytryna dostarcza naturalnej witaminy C i przeciwutleniaczy. Miód wzmacnia efekty i dostarcza minerałów. Teraz możesz się zastanawiać, a co jeśli mam jakiś problem zdrowotny? Dla osób z ciężką gastritis, wrzodami, kamieniami żółciowymi lub stosujących leki przeciwzakrzepowe konieczna jest konsultacja z lekarzem przed rozpoczęciem stosowania tego przepisu. Pozwól, że wspomnę również o kilku ważnych zmianach w stylu życia. Unikaj siedzenia lub stania przez dłuższy czas bez ruchu. Jeśli twoja praca wymaga pozostawania w jednej pozycji, ruszaj się co trzydzieści minut. Unieś nogi powyżej poziomu serca na piętnaście do dwudziestu minut dziennie. Utrzymuj odpowiednie nawodnienie, aby krew swobodnie krążyła. Utrzymuj zdrową wagę, aby zmniejszyć nacisk na swój układ żylny. Produkty spożywcze, które szczególnie wspomagają krążenie, to czerwone owoce bogate w antocyjany wzmacniające ściany naczyń, czosnek i cebula zawierające związki rozluźniające naczynia krwionośne oraz zielona herbata z katechinami chroniącymi śródbłonek. Ważne jest, aby zrozumieć, że chociaż te naturalne metody mogą być bardzo pomocne, najlepiej działają jako element kompleksowego podejścia. Jeśli masz poważne objawy, takie jak silny ból, utrzymująca się opuchlizna, zmiany skórne lub rany, które się nie goją, powinieneś natychmiast zgłosić się do lekarza.
Pamiętaj, żylaki to nie tylko problem estetyczny. Stanowią one schorzenie, które może znacząco wpłynąć na jakość życia, a w zaawansowanych przypadkach prowadzić do poważnych powikłań. Dobrą wiadomością jest to, że gdy połączymy odpowiednie odżywianie, szczególnie wystarczającą ilość witaminy C, ze sprawdzonymi metodami, takimi jak terapia uciskowa i odpowiednie ćwiczenia, możemy znacząco poprawić zdrowie naczyń krwionośnych. Kluczem jest konsekwencja i cierpliwość. Te naturalne metody działają, ale wymagają czasu i zaangażowania. Zacznij od podstaw. Zadbaj o odpowiednią ilość witaminy C, rozważ noszenie pończoch uciskowych, jeśli to odpowiednie w twojej sytuacji, wprowadź codzienny ruch i utrzymuj zdrową dietę bogatą w przeciwutleniacze oraz produkty przeciwzapalne. Co najważniejsze, słuchaj swojego ciała i współpracuj z pracownikami służby zdrowia, którzy znają się na zdrowiu naczyń krwionośnych. Każda osoba jest inna i to, co działa najlepiej, może się różnić w zależności od stopnia zaawansowania schorzenia, ogólnego stanu zdrowia i indywidualnych okoliczności. Dbając o swoją cyrkulację, robisz coś więcej niż tylko zapewniasz sobie natychmiastową ulgę. To codzienne zobowiązanie do dbania o jakość życia, które może pomóc zapobiec poważniejszym problemom w przyszłości i pozwolić ci być aktywnym oraz czuć się komfortowo przez wiele lat. A teraz chciałbym poznać twoje zdanie. Którą z tych strategii zamierzasz zacząć stosować jako pierwszą? Odpowiedzi udziel w komentarzach. To pomaga mi lepiej zrozumieć, jak mogę ci pomóc. A jeśli te informacje były dla ciebie pomocne, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o naturalnym zdrowiu. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Trzymaj się i do następnego filmu.